Knox Urban Pro MK3, czyli wszechstronna kurtka od brytyjskiego producenta, która może być przewiewną bazą, na którą założycie odzież codzienną. Dostępna w wersji damskiej oraz męskiej. Ja jestem Marika, to jest RRmoto, zaczynamy! Knox Urban Pro MK3. Ideą tego typu rozwiązania jest to, aby kurtka z protektorami znajdowała się jak najbliżej naszego ciała. W innych przypadkach, kiedy mamy kurtki warstwowe 2 lub 3, każda warstwa odsuwa ten protektor od naszego ciała. Tu mamy kurtkę, która ściśle przylega do naszego ciała, jest bazą z protektorami, które ściśle przylegają do barek, łokci, pleców i to właśnie poprawia nasze bezpieczeństwo. Model został uszyty z nylonu oraz spandexu, czyli jest to poliamid. Materiały odporne na tarcie, zastosowano także dużą ilość siatki, ta baza ma być bardzo przewiewna, cała klatka, plecy, również przewiewny materiał zastosowano pod pachami oraz na całej długości rękawów, a więc przewiewna baza, którą zakładamy na bieliznę termoaktywną, ponieważ kurtka jest bardzo prześwitująca, a więc coś pod spód trzeba ubrać, jeżeli chcecie stosować to jako zewnętrzną warstwę. Knox Urban Pro MK3 został uszyty z bardzo elastycznych materiałów, ponieważ podczas ruchów kurtka bardzo poddaje się właśnie ruchom ciała i praktycznie jej nie czuć na sobie. Mamy zastosowane również tutaj protektory na barkach, łokciach oraz plecach i są to protektory autorskie od firmy Knox i są to Microlock Compact. Są one bardzo elastyczne i miękkie i twardnieją w przypadku uderzenia. Na barkach, łokciach i plecach zastosowano protektory poziomu drugiego i kurtka zyskała certyfikat podwójnego A. W przypadku protektorów warto wspomnieć, że protektor pleców naprawdę jest ogromny, jeden z większych, jakie widziałam na rynku. Możecie poprawić swoje bezpieczeństwo, dodatkowo montując protektor na klatkę piersiową z serii Microlock. Wybierając się w podróż motocyklem, zazwyczaj zabieramy ze sobą jakieś rzeczy, chociażby telefon czy portfel. Jeżeli nie mamy kufra albo tankbaga, no to wkładamy te rzeczy do kieszeni. I w Knox Urban Pro MK3 mamy dwie kieszenie z zewnątrz, w tym kieszeń po prawej skrywa niespodziankę, ponieważ w środku znajdziemy ściereczkę do przetarcia wizjera na gumce, aby jej nie zgubić, plus wewnątrz cztery kieszenie i jeszcze dodatkowo kieszeń na zatyczki do uszu oraz kieszeń na telefon, która pojawia się tylko w wersji męskiej. A więc są to takie fajne motocyklowe smaczki, że producent ma świadomość, że motocykliści coraz częściej używają zatyczek na motocyklu oraz że potrzebują ściereczki do przetarcia wizjera po jeździe. Jeżeli chcecie połączyć tą kurtkę ze spodniami, to jak najbardziej możecie to zrobić, chociaż spodnie muszą spełniać kilka warunków, bo przede wszystkim muszą mieć szlufki, a Wy musicie mieć swój pasek.
Zadbano także o takie detale jak to, aby rękaw nie podwijał nam się w trakcie jazdy. I mamy pętle, przez które przekładamy palec i sprawia to, że protektor łokcia zawsze jest na swoim miejscu, a rękawy się nie podwijają. Aby jeszcze poprawić nasze bezpieczeństwo, zastosowano odblaski i znajdziemy je w przedniej części kurtki, w tylnej oraz na dodatkach, które zapinają kieszeń. Knox Urban MK3 to propozycja nie tylko na lato, ponieważ możecie ją rozbudować i dokupić sobie ocieplinę i membranę i zakładać je na tą kurtkę. Czyli wzbogacamy ją warstwami, zakładając ją na tą bazę, która zawsze ma znajdować się przy naszym ciele. Albo jak jest chłodniej, możecie założyć jakąś odzież codzienną, ponieważ warstwę, która chroni Was przed tarciem i przed uderzeniem, macie na sobie blisko ciała. A więc jest to bardzo wszechstronny model, który sprawdzi się na każdym typie motocykla, w różnych warunkach pogodowych, jeżeli doposażycie ją w warstwy, dostępna na rrmoto.pl i link do tego modelu zostawiam Wam w opisie, a jeżeli macie ochotę, to wpadajcie do nas stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.